Słuchaj, dziękuję ci bardzo serdecznie. Jestem rzeczywiście czcigodnym i sędziwym człowiekiem, ale wiem, co to jest ekipa.
Wiesz, jadłeś ich lody? Aż tak nie.
Nie, nie wydaje mi aż tak.
A ja jadłem. No, nie takie złe nawet. Taka strzelająca posypka była. Ale nieważne. Słuchaj, ekipa wchodzi na giełdę. Friz?
Cała ekipa?
Cała. Znaczy chyba, że kogoś wykluczą w ostatniej chwili, ale na razie idą w komplecie, idą na giełdę. Znak towarowy ekipy wycenili sobie na 240 milionów złotych. I ja ci powiem tak, ja generalnie rozumiem, że są pewne, nie wiem, powstają nowe zawody, a na bazie tych nowych zawodów, na przykład, i na bazie tych nowych zawodów powstają po prostu nowe przedsiębiorstwa, które produkują żywą gotówkę.
Influencer taki zawód jest. Ale Krzysiu, do puenty.
To wszystko działa.
Jesteś za czy przeciw?
To wszystko działa, ale nigdy bym nie pomyślał, że dzieciaki nagrywające film na YouTubie, z czego udało się wyprodukować jakąś linię z lodami, uznają, że na nich czeka giełda papierów wartościowych. Na to jestem jeszcze za dużym boomerem, ale wszedłem w te wyliczenia.
No i?
I uważaj, chciałem się z tymi liczbami zapoznać. Słuchaj.
Nauczył się obsługiwać Excela, to będzie bolesne.
Nie, Adam to potnie, będzie dynamicznie. Słuchaj. Spółka Ekipa Holding od września ubiegłego roku do 1 sierpnia bieżącego roku, czyli przez 12 miesięcy, zanotowała 651 tysięcy złotych przychodów sprzedażowych, 832 tysiące kosztów operacyjnych, czyli mieli 181 tysięcy straty operacyjnej i 128 tysięcy straty netto.
Tak.
Mówiąc szczerze,
Szału na razie nie ma, nie?
nie ma szału, raczej bym za taki biznes się nie brał na dłuższą metę, ale była strata, nie? A wiesz jak będzie? Rok 2021, tu napisali sprzedaż netto 3 miliony, zysk operacyjny milion. Tak sobie szacują ten rok. W porządku. Rok później sprzedaż z 3 milionów ma wzrosnąć do 12 milionów, a zysk z miliona do 8,5 miliona. Rok później, jesteśmy już w roku 2023.
Czyli wtedy, kiedy nie będzie zoo.
Sprzedaż netto już nie 3 miliony, już nie 12 milionów, tylko 30 milionów, a zysk 21 milionów. Już nie milion, już nie 8,5, tylko 21. I przechodzimy, czekaj, to jest plan pięcioletni. Przechodzimy do roku 2024. Sprzedaż 60 milionów złotych, zysk 40 milionów złotych. I rok 2025, sprzedaż netto 120 milionów, zysk 80 milionów.
I to wszystko z lodów?
Nie chyba.
Zajebiste. Są po prostu zajebiste.
Ekipa W 5 lat przejdzie z miliona zysku rocznie do 80 milionów zysku rocznie. Mam wrażenie, że gdyby ten plan jeszcze troszeczkę pociągnięto, to przed 2030 rokiem przekroczyliby miliard zysku, a w 2035 prawdopodobnie byliby więksi niż Amazon.
No oni moim zdaniem w 2050, to młodzi ludzie, to spokojnie, to zaraz, oni przeskoczą Chiny.
Może tak być. Chciałem ci powiedzieć, że być może taki biznesplan miał na przykład niejaki kamerzysta jeszcze rok temu, ale już nie ma tego biznesplanu. Nie wiem, czy kojarzysz.
Nie,
Zamknęli go w areszcie, bo tam złe rzeczy robi.
Nie. To jest zazdrosny człowiek, proszę państwa. To jest człowiek zazdrosny,
No nie no, słuchaj, chłopaki i dziewczyny idą na giełdę i właśnie ogłosili, że w ciągu 5 lat zysk ich firmy <laughs> wzrośnie z miliona do 80 milionów i teraz ludzie na bazie tych liczb mają wpłacać pieniądze i kupować akcje.
który po prostu też by chciał mieć te... Poczekaj, ale to już nie jest taki... Poczekaj, bo to już rynek zweryfikuje, bo to już nie będą dzieciaki, które...
Tak.
Znaczy, daj im Bóg, nie? Ale z ekipą to chyba było tak, że oni gadali, że kurs akcji do końca tego roku, jak oni gadali? Czekajcie, ekipa, wchodzimy na giełdę.
Najwyższy pik do końca roku.
Każdy rzuca piątkę i później balujemy za to, nie?
45 zł przebija. 45 będzie pik.
100. 69.
62.
71.
66, 60.
140.
Dobrze. Pamiętajcie, na giełdzie się trochę też sprzedaje emocje i na przykład wycena Tesli
Gdzieś przeczytał Friz jedno zdanie, nie?
też jest absurdalna.
<laughs> Wiecie panowie, na giełdzie też sprzedają emocje. Podoba mi się ten polski Elon. <laughs> No dobra, ale teraz sprawdźmy, jak życie weryfikuje to. BBI Invest kurs. No i mamy tak, moi drodzy. Sprawdźmy to, żeby było widać, jak to wygląda na przestrzeni no, roku na przykład, nie? Czyli tak, tutaj mieliśmy 17,90 w lutym. Kiedy ten filmik powstał?
Stresujesz się.
No właśnie w lutym, nie? Oni wtedy ogłosili, że ho, ho, że wielka przyszłość. No i tutaj było to, ten luty, nie? Wielki ten. I od tego ciągle do dołu, ciągle, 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 ciągle. I w tym momencie jest już nawet poniżej 10. Ile teraz jest? Sprawdźmy ostatni dzień. 9,60. No. To tyle. Jakby Friz obstawiał, że będzie 100 do końca roku. No ale dobrze, jeszcze ile mamy? 3 miesiące. Październik, listopad, grudzień do końca roku. <clears throat> Więc kto wie, może odbije.